Gdy nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg swego Syna, zrodzonego z niewiasty, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, abyśmy mogli otrzymać przybrane synostwo. Umiłowani współbracia w Chrystusowym kapłaństwie, biskupi i prezbiterzy, prześwietna kapituło prymasowska, osoby życia konsekrowanego, siostry i bracia w Chrystusie Panu. W ten pierwszy dzień Nowego Roku Kościół wprowadza nas uroczystością Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. Żyjąc tajemnicą Bożego Narodzenia, prowadzi nas do tej, która jest Matką Syna Bożego, świętą Bożą Rodzicielką, Bogu Rodzicą, jak ją nazywamy i wysławiamy. To prawda, przypomina nam o tym w bulli ogłaszającej Rok Miłosierdzia papież Franciszek, że nikt przecież tak jak Maryja nie poznał głębokości tajemnicy Boga, który stał się człowiekiem. Przez swoje boskie macierzyństwo Maryja w szczególny, wyjątkowy sposób uczestniczy w tajemnicy Boga. Nie tylko jednak ma o niej jakąś głębszą wiedzę od nas, ale ściślejszy w niej udział.
Ona jest matką Syna Bożego. Dlatego wszystko w jej życiu, powie papież Franciszek, zostało ukształtowane w obecności miłosierdzia, które stało się ciałem. Bo gdzie rodzi się Bóg, tam rozkwita miłosierdzie. Gdzie rodzi się Bóg, tam człowiek doświadcza Bożego miłosierdzia, to znaczy wprowadzany jest w tajemnicę miłości, zaproszony, by odkrywać dobroć i czułość Boga, by doświadczać Jego zbawczej miłości i mocy. Gdzie rodzi się Bóg, tam Jego matka, jak to ujmuje papieska bulla, wchodzi do sanktuarium Bożego Miłosierdzia, bo wewnętrznie uczestniczy w tajemnicy Bożej miłości. Ta tajemnica cała ją wypełnia. Ona naprawdę najpełniej zna, czym jest Boże miłosierdzie, bo sama w wyjątkowy, w szczególny sposób doświadczyła Bożego miłosierdzia. Ale sama też, jak mówił o niej święty Jan Paweł II, w wyjątkowy sposób okupiła swój udział w Bożym miłosierdziu ofiarą swego serca. Słyszeliśmy przed chwilą w Ewangelii, że Maryja zachowuje wszystkie te sprawy i rozważa w swoim sercu. W jej matczynym sercu dokonuje się jakaś przedziwna synteza Bożych spraw. A więc życia Jezusa, a potem także Jego męki, śmierci i zmartwychwstania. W tym matczynym sercu spełnia się także proroctwo Symeona i miecz boleści do głębi ją przenika. Bo nikt tak jak ona, powie nam jeszcze święty Jan Paweł II, nie przyjął swoim sercem tajemnicy boskiego odkupienia, która dokonała się na Kalwarii przez śmierć jej syna wraz z ofiarą macierzyńskiego serca, z tym ostatecznym powiedzeniem tam pod krzyżem: niech mi się stanie według Twego słowa. Moi siostry i bracia, święta Boża Rodzicielka Maryja w szczególny i wyjątkowy sposób ma udział w tajemnicy Bożego Miłosierdzia. Ale dzisiaj u progu Nowego Roku, u progu, jak mówiłem, rozpoczynającego się 1050-lecia Chrztu Polski, przypominamy sobie, że przecież i my jesteśmy związani z tajemnicą Bożego Miłosierdzia. Mamy udział w miłosierdziu Pana, a więc w owocach Jego męki, Jego śmierci i zmartwychwstania. Mamy udział przez Chrzest Święty.
To właśnie wtedy otrzymaliśmy przybrane synostwo. To wtedy, w dniu naszego chrztu, usłyszeliśmy podobne słowa do tych, którymi Paweł pisze w liście do Galatów. Nie jesteś już niewolnikiem, lecz synem. Jeżeli zaś synem, to i dziedzicem z woli Bożej. Bóg okazał tobie swoje miłosierdzie. Jesteś Bożym dzieckiem, przyoblekłeś się w Chrystusa, otrzymałeś od Niego największy dar nowego życia z wody i Ducha Świętego. Taka jest nasza chrześcijańska tożsamość. Tacy jesteśmy. Mamy udział w miłosierdziu Boga. Mamy udział w Jego zwycięstwie nad grzechem i śmiercią. Mamy udział w Jego zmartwychwstaniu i w życiu na wieki. Takimi jesteśmy. A święty Paweł powie na dowód, że tacy właśnie jesteśmy. Na dowód tego, że jesteśmy synami, Bóg wysyła ciągle do serc naszych Ducha swego, który woła w nas Abba, Ojcze. A my przecież powtarzamy to wołanie, nazywając Boga naszym Ojcem. Przekonani, że Bóg jest Ojcem, że ogarnia nas ojcowską miłością, że nam błogosławi i nas strzeże, że zwraca ku nam swoją twarz, rozpromienia nad nami swe oblicze, obdarza nas łaską i pokojem. On bowiem podnosi nas wtedy, gdy upadamy, bo na ogrom grzechu Bóg odpowiada zawsze pełnią przebaczenia. On wychodzi nam na spotkanie, bo miłosierdzie jest drogą, która łączy Boga z człowiekiem. On wreszcie, jak to powiedział papież Franciszek, czuje się za nas odpowiedzialny, bo pragnie naszego dobra. Chce nas widzieć szczęśliwymi, pełnymi radości i pokoju. Dlatego w dzisiejszym orędziu na Światowy Dzień Pokoju, który przeżywamy zawsze 1 stycznia, papież na przekór temu wszystkiemu, co rodzi i może w nas rodzić zwątpienie czy niewiarę, lęk czy strach, powie: Bóg nie jest obojętny. Dla Boga ludzkość jest ważna, Bóg jej nie opuszcza. Miłosierdzie jest sercem Boga, ale dodaje, miłosierdzie musi być też sercem tych wszystkich, którzy uznają siebie za członków Jego wielkiej rodziny. A przecież przez Chrzest Święty, przecież wtedy przyłączył nas do swojej rodziny, do wspólnoty z sobą i między nami, do Kościoła Bożego.
Siostry i bracia, na początku każdego nowego roku towarzyszą nam pewnie różne uczucia. Otwiera się przed nami to, co jest przecież w pełni nieznane. Wchodzimy jakby przez kolejną bramę w nową przestrzeń naszego życia, w nowy czas, w nowe wydarzenia, w nowe sytuacje. Rozpoczynając rok tysiąclecia Chrztu Polski, wspomniany już przeze mnie prymas tysiąclecia w swoim kazaniu tu wygłoszonym, wskazywał, że u progu nowego roku jesteśmy wszyscy ogarnięci mistyką czasu. Czas bowiem, tłumaczył, to tajemnica niezbadana dla nas wszystkich, która wciąż wiąże nasze istnienie, bytowanie, czyny, zespala nas i przez współdziałanie człowieka tworzy dzieje. W ten sposób kształtują się dzieje ludzkości, dzieje narodu, także dzieje naszego polskiego narodu. Nawiązując zaś bardzo obszernie do rozpoczynającego się w tym właśnie roku wielkiego Te Deum narodu polskiego za Chrzest Święty, ksiądz prymas postawił wtedy, myślę, że i dziś ważne dla nas pytanie. Pytał tak: czy jako ludzie ochrzczeni urzeczywistniliśmy już w pełni ducha chrześcijańskiego w sobie i w naszym narodzie? I sam zaraz odpowiedział, na pewno jeszcze nie. Ale z nadzieją pokazał, że Chrystus żyjący w Kościele wszczepił się przez ochrzczonych Polaków w życie tego narodu. I mówił, że ciągle przed nami zadanie nowej ewangelizacji. O to przecież wciąż chodzi, tłumaczył, aby jak najbardziej przybliżać Boga do życia codziennego, aby te wielkie prawdy, które wyznajemy i w które mocno wierzymy, wszczepiły się w nasze codzienne życie, żeby je kształtowały, żeby je przemieniały. Drodzy moi, wchodząc dzisiaj w tym pierwszym dniu Nowego Roku, po 50 latach, w jubileusz obchodów Chrztu Polski, pewnie za prymasem możemy to samo powtórzyć. Przecież wciąż o to samo nam chodzi, aby Bóg był blisko naszego codziennego życia, tego osobistego, tego rodzinnego, wspólnotowego i społecznego, aby to życie przenikał swoją łaską i mocą kształtował, aby nas budził z obojętności i pomagał ją przezwyciężać, aby nas czynił odważnymi świadkami Chrystusa w tym świecie.
Takie świadectwo, i dobrze to wiemy, jest zawsze owocem naszego spotkania z Bogiem, tak jak było owocem spotkania pasterzy z Jezusem przy Jego żłóbku. Bo gdy Go ujrzeli, zaczęli opowiadać, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słuchali, zdumiewali się, co im mówili. Ci ludzie, którzy pospiesznie poszli do Betlejem i tam znaleźli Maryję, Józefa i Jezusa, stali się dla innych zwiastunami, orędownikami tej świątecznej radości. Jeśli ktoś rzeczywiście doświadcza miłości Boga, który go zbawia, mówi papież Franciszek, nie potrzebuje wiele czasu, by zacząć go głosić innym i nie może czekać, by mu udzielano wielu lekcji i długich pouczeń. Musi iść. Prosimy więc dzisiaj u progu roku jubileuszowego, by Chrystus odnowił w nas łaskę Chrztu Świętego i dał nam odwagę, by głosić Go innym. Niech sprawi, by nasze życie przeniknięte było mocą Jego słowa. I za prymasem tysiąclecia powtórzę Jego życzenia. Żyjcie tą wiarą, przyjmijcie życzenia waszego biskupa. Niech lata wasze nie ustają, niech wiara i nadzieje wasze nie ustają. Niech miłość wasza nigdy nie ustaje. Amen.